Cześć, z tej strony Sebe9, a to jest kolejny odcinek z gry Papers, Please. Zaczynamy sobie dzień 11. 3 grudzień, 82 rok. Dobra, dobra. To wypierdzielamy, tym się nie zajmujemy. Zapraszamy! Witam pana. Bekirow Yusuf. Yusuf to mi się kojarzy z Assassin's Creed Revelations, ale nie będę spoilerował. Revelations? Dobrze powiedziałem? Tak, chyba tak. Tak, mężczyzna, United Federation Shigland. No come on, <laughs> Sorry za Skype'a, ale to jest... Ostatnio mi się przypomniało o czymś takim jak klątwa Let's Play. I to mnie zaczyna dopadać. Po prostu jestem niszczony przez klątwę Let's Play normalnie, bo ten Skype to mnie już do szału doprowadza. W każdym razie niedługo kończy ci się paszport, ziomek. 14 dni. Couple weeks. Zgadza się. Chyba. Chociaż... Niech ci będzie. Masz poprawne papiery. Siema. Jolo. Następny. Co? No jak to Forge End tryb? Przecież pieczątka była, na której było napisane MOA. Nie powiecie mi, że nie. Było napisane MOA, więc o co tu chodzi? Jeśli ktoś wie, to proszę napiszcie mi w komentarzu, bo ja już nie mam pojęcia. Jori, to ty. Siema. Stary brachu. I tak dalej. Ty. Chyba mi przychodzisz wreszcie z prawdziwymi papierami. Jestem pod wrażeniem. Myślę, że mnie tym razem nie oszukasz. Przechodzisz. Wreszcie. Arstotzka the best. Tak. Here, take this. O, mam żeton. Jeja. Dobra, następny. Lol, jaki dziwny profesorek. Moa. Jeśli to będzie forged, czyli podróbka, to nie wiem. No nie rozumiem tego. Malcolm Exal, mężczyzna, Korista City, Korista City.
No, dawaj. Dobra, tobie też się niedługo kończy paszport. O, kody się nie zgadzają. No i masz przesrane. Zgarniamy. No co robię? No masz fałszywe ziomek dowody, no to nie dziw się, co ja robię, nie? O, dzień dobry. Good morning. You detained two people. <laughs> O, mam bonus. Dziękuję bardzo. This is not too much though. Okej, postaram się. Także dostaję dzisiaj żetonik i kasę. Zarąbiście. Ale wiecie co? Nie to, że ja nie umiem czytać po angielsku, tylko ja się wczuwam w ten klimat Rosji. Rosja. No i po prostu wiecie, takie glory to Arstotzka. Kiedy tak naprawdę... No nie, teraz mi nie powiecie! Nie, teraz mi nie powiecie, że po prostu że to nie jest podróbka, nie? Od kiedy krzyżyk ma coś wspólnego z tarczą? Ty oszustko! No nie, ekran mi się psuje, ja... Zgarniaj! I mam kolejny bonus, szmato. Sorry, że tak ostro, ale... Wkurzył mnie ten ekran, bo nie powinien się zmieniać, a on się zmienia, debil jeden, <laughs> kurde. Witam. Gdzie masz entry permit, czyli pozwolenie na wejście? Co? I lost it. No to znajdź i przyjdź. Siema. Wyglądasz jak Chińczyk. Gdzie masz paszport, cioto? I w ogóle czemu nazywasz się Ola, skoro jesteś facetem? Ja nie wierzę. Ci ludzie mnie rozbrajają. What is passport? No chyba mi nie powiesz, że nie wiesz, co to jest paszport i mi przychodzisz tutaj z takim gównem za przeproszeniem. Wypierdzielaj. Dzień dobry. Leo Panin, Leo Panin, West Grestin w Kolechi. Dobra. West Grestin, 83, tutaj. No widzicie, no klątwa Let's Play. Ten Skype. Chyba od następnego odcinka muszę wyłączyć sobie Skype przed nagraniem, bo to jest naprawdę karygodne. Chwilę! Od kiedy 3 miesiące to są 2 dni?
Pytam się. The land is right, I stay just. No nie wierzę w to. I co, teraz mam mu to uznać? Matching data. No skoro tak, no to nie mam problemu. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie. Pieczątka jest dobra. Na pewno jest dobra. Tak, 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 na pewno. Dobra, bo mi się kończy czas. Idź stąd. Następny. O, ty, nie, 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 szybciej. Dobra, tak, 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 fajnie. Wypierdzielam, masz problem. Nie współpracuję z wami. Tam było napisane, że jeden agent został odrzucony. Odrzucony. Następny przyjdzie jutro, postaraj się. Widzicie, umiem szybko czytać. <laughs> Haracz Aleksandra. Haracz Aleksandra, no ciekawe. 48. Les Renadi, ha? Les Renadi. Republia. Les Renadi. 84. 8. Masz długi paszport jeszcze. Matching data, dobra. To się zgadza. Aleksandra Haracz. Koniec. No, 14 dni, 82. To ja wszystko sobie sprawdzę może. Bo wiecie, wolę nie ryzykować. Sprawdzimy sobie matching data. Aleksandra, Haracz Aleksandra. W ogóle jakim to trzeba być dziwnym człowiekiem, żeby mieć haracz na nazwisko? Pani ma problemy pewnie z policją, co? Ach, tak się zakończył nasz kolejny dzień. No i dostałem papierek, nawet nie wiem za co, ale okej. Mam 1140 chyba, tak przypuszczam. 135. To kupa kasy jest, ale zarobiście. Dobra, fajnie. Ulepszam biurko i idziemy spać. Okej. Nie, żebym nie popełnił tej samej gafy. Bo poprzednio kliknąłem quit i mi się nagranie zrąbało. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w następnym. Cześć!